Stowarzyszenie Bezpieczna Perspektywa objęła tym honorowym patronatem tą akcję. Niektórzy nie wiedzą, o co chodzi, to ja wyjaśnię. My żeśmy Rowerem na Równik, to się w Polsce ta akcja nazywała, w Kenii się nazywała ta akcja Cycling for Water, bo tam równik mają, tylko nie mają wody. A my odwrotnie. My wodę mamy, a nie mamy równika. I dlatego tak to było zrobione. Fundacja Furaha jest w Kenii i ona się zajmuje dziećmi autystycznymi, zespołem Downa i z porażeniem mózgowym. Czyli ciężkie przypadki. I ta zbiórka była zamontowana na Facebooku, ale oprócz tego my jako społeczność agentów zakupiliśmy od Bezpiecznej Perspektywy cztery kozy. Cztery kozy. Doszła jeszcze Janusia i Krzysia i Zbysia, ale to już było później. Marek już tam o tych kozach opowie wam, o co chodzi z tymi kozami. I słuchajcie, celem akcji było Rowerem na Równik, było zebranie na studnię i na zbiornik wody. I my jako cała społeczność, bo agenci no, w tym mieli znaczny udział, bo trochę tych agentów i w stowarzyszeniu, i poza było, zebraliśmy zarówno na studnię, jak i na ten zbiornik wody. Dlaczego tam, no studnia to wiadomo, no trzeba wykopać, żeby była woda. A zbiornik jest po to, bo tam nie mają żadnej infrastruktury wody. Nie ma hydrantów, nie ma przepompowni, nie ma nic. Nie ma prądu. Naprawdę. Wiem, co mówię, widziałem. Nie ma. I ten zbiornik jest potrzebny, bo już jak jest studnia, to się pompuje wodę do tego zbiornika, żeby ona grawitacyjnie spadała i żeby sobie mogli tą wodę po prostu mieć. I do tej pory to było tak, że okoliczna ludność, bo to będzie na potrzeby ośrodka ta woda, ale również będzie na potrzeby lokalnej ludności, bo tam jest jakaś osada, jest jakaś wioska. I oni mieli do tej pory 4,5 kilometra do potoku. Czyli musieli po tą wodę chodzić do potoku, bo nie było jej. A teraz mają kran, odkręcają, są. Słuchajcie, ja mam ogromną przyjemność przedstawić wam Marka Krakusa. On jest w Kenii, ta prezentacja leciała cały czas, już nie opowiadałem, ale to były te obrazki z naszej wyprawy. On jest w Kenii na żywo i będzie chciał się z wami podzielić ostatnią naszą akcją. Otóż budujemy ośrodek, bo już tak, ziemia jest, woda jest, ale trzeba budować ośrodek dla tych dzieci, a to jest poważna sprawa. Marek, czy jesteś widoczny?
Już, już, chwila. Chwila, chwila, chwila. Chwila prawdy.
O, jest, jest, na żywo Marek Krakus z Kenii, brawo!
Bogdan.